Lekcja druga to właściwie kontynuacja lekcji pierwszej. Nadal zajmować się będziemy węzłami łączącymi, tak zwanymi węzłami zderzakowymi. Na pierwszej lekcji pokazałem węzeł łączący dwie żyłki, plecionki o takiej samej grubości, o takiej samej e, śliskości. Co jednak zrobić, aby połączyć ze sobą żyłkę z plecionką, e, śliską żyłkę z mniej śliską plecionką, albo e, grubszą żyłkę z cieńszą plecionką, czy też na odwrót? Do tego służą zupełnie inne węzły. Także węzły zderzakowe. Jest ich bardzo dużo. Ja dziś pokażę, pokażę kolejny z nich. Taki, za pomocą którego połączymy plecionkę z żyłką. Użyję do tego żyłki e, gospodarczej i oczywiście włóczki. Obie będą wyraźne na filmie. Aby połączyć ze sobą dwie różnego rodzaju linki, na przykład twardą, grubą żyłkę z nieco miększą plecionką, wykonamy tak zwany węzeł bramszotowy. W tym celu pierwszą tą grubą linkę, grubą żyłkę złamiemy w pół na, na odcinku łączącym, a cienką linką owiniemy, owiniemy tą grubą żyłkę, ale owiniemy w sposób yy, taki dosyć nietypowy. Przekładamy to tutaj pod spodem i robimy pierwsze owinięcie. Pierwsze owinięcie możliwie najdalej łączenia. Następne, następny zwój, następne e, no, przeplatanie wykonujemy od dołu do góry, ale pod miękką plecionką. Zróbmy tak jeszcze ze dwa razy. Pod miękką plecionką i, i trzeci raz Także pod miękką plecionką. Teraz całość zaciągnijmy. W ten sposób mamy połączone ze sobą dwie różnego rodzaju linki, jedna gruba żyłka z plecionką. Węzeł nazywa się węzłem bramszotowym. Na zakończenie lekcji drugiej opowiem Wam stary wędkarski dowcip z brodą. Mamy wieloletnie małżeństwo i któregoś dnia żona mówi do męża: mężu mój drogi, chciałabym w jakiś wyjątkowy sposób spędzić cały przyszły tydzień, tak żebyśmy oboje byli szczęśliwi. Mąż tak myśli, myśli. Czuje jakiś podstęp, ale wymyślił taką jedną rzecz. Mówi do niej: słuchaj kochanie, dobrze, w takim razie ty jedź do swojej mamy, a ja pojadę na ryby.